Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK, a dziś zajmiemy się walką z Eater of World, czyli już naszym trzecim bossem, który występuje na Corruption. Zapraszam do oglądania. Zanim się tam udamy, najpierw chciałem wam coś pokazać. Mam coś takiego jak e, cierń, czyli to jest jeden z rodzajów biczy w grze. E, z, e, zrobiłem też sobie, zaraz wam pokażę. Mm, kurde. O, dobra. Mm, zrobiłem sobie też coś takiego, ten drugi właśnie czakram, aczkolwiek one się nie dadzą stakować, niestety, pomyliłem się. Mam, mam też coś takiego jak źdźbło trawy. To jest miecz, który właśnie możemy wykonać z, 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 z właśnie z żądeł oraz z zarodników dżungli. Jest on, jak widzicie, całkiem sporawy. I co ciekawe, właśnie z, <clears throat> z tego miecza możemy wykonać inny miecz. Zaraz wam pokażę jaki. Możemy go tutaj umieścić i możemy zrobić coś takiego jak nocne ostrze. Hmm, tutaj. Musimy połączyć źdźbło trawy na zgubę światła, którą już mamy, muramasę, którą musimy zdobyć oraz ognisty miecz dwuręczny, który musimy stworzyć. Na razie jeszcze ich nie posiadam, aczkolwiek za niedługo już znajdziemy się w ich posiadaniu. No, może nie aż za tak niedługo. Mam też coś takiego jak cierń. To jest właśnie bicz, który sam sobie zadaje dziewiętnaście obrażeń, więc całkiem nieźle. E, przywołane, e, e, przywołane moje stworzenia zadają sześć punktów obrażeń, doda-, e, dodatkowych sześć punktów obrażeń zaatakowanym przeciwnikom e, i się na nim będą skupiać. Jak sami widzicie. Taki podobny bicz może sprzedać nam zoologistka. Skórzany bicz to jest pierwszy bicz, jaki możemy zdobyć. Zwiększa on obrażenia nie o cztery, nie o sześć, a tylko o cztery i zadaje tylko czternaście. Ponadto jest nieco krótszy. Właśnie. Ja już sobie zrobiłem właśnie ten z żądeł, który właśnie ma dużo większy zasięg. Zrobiłem też sobie właśnie jeszcze hak, jak widzicie. O, teraz to pokażę. No, widzicie, na przykład nasz Flinx zadał aż dziewiętnaście, a normalnie zadałby dużo mniej, chyba dziesięć on zadaje bodajże. Nie, dziewięć. No, czyli naprawdę całkiem fajne obrażenia zadaje. Zrobiłem też sobie, jak widzicie, hak z pnączy, który jest nieco szybszy i jest dłuższy od naszego slime'owego. Ponadto również ma aż trzy właśnie swoje chwytaki, dzięki którym jest właśnie, dzięki którym faktycznie jest praktycznie na tym samym poziomie, jeśli chodzi o ilość właśnie tych chwytaków, ale ma większy zasięg.
Dobra, nie przedłużając, wybieramy się właśnie na Corruption, by przyzwać naszego Eater of Worlda, czyli naszego pożeracza światów. Do tego będziemy musieli zniszczyć trzy orby się tu znajdujące. Tą kulę cienia, tą kulę cienia i jeszcze jedną, którą będziemy musieli znaleźć. Tu jest, widzę, jeszcze jedna, więc będziemy mieli już trzy. Nie wiem, czy pamiętacie, już kiedyś taką zniszczyliśmy. Hmm, już kiedyś taką zniszczyliśmy, chcąc właśnie znaleźć e, muszkiet. Więc wystarczy, że zniszczymy tylko dwie. Dobra, nie przedłużając, wybieram się już w tamtym kierunku. Dotarłszy wreszcie na nasz biom, musimy zejść tutaj aż na sam dół. Dobra. Na szczęście mam na sobie właśnie tą podkowę, dzięki której nie stracę właśnie punktów obrażeń od upadku, więc całkiem fajnie. O, jaki robal wielki. Dobra. Tu widzę, mamy dwa orby. Ja bym sobie je zniszczył, tylko najpierw, zanim to zrobimy, ja bym sobie tu oświetlił przede wszystkim. Gdzieś tu w ogóle kras tam sobie łazi, widziałem, był właśnie wyświetlony przy rzadkich stworzeniach. Musimy sobie tutaj oświetlić, żeby cokolwiek widzieć podczas tej walki. Więc jak wygląda Eater of World? Po jego przyzwaniu pojawi nam się właśnie wielki robal, ponieważ tak właśnie wygląda Eater of World, który ma kilka segmentów, które możemy atakować. Składa się właśnie z takich segmentów, które możemy atakować, dlatego bronie przeznaczone dla dużej ilości przeciwników się do tego będą świetnie nadawać. Myślałem, żeby wziąć nasz krwawy łuk z domu, ale uznałem, że i tak tu jest, jesteśmy pod ziemią, więc nie będzie jak go zaatakować, ponieważ te pociski będą się tam rozbijać o właśnie sufit. Ewentualnie można by go wyciągnąć na powierzchnię, aczkolwiek mi się tego nie chce za bardzo robić. Dobra. Rozwalamy sobie tutaj kamień. Dobra. Musimy się tylko dostać właśnie do tych orbów. Postaram się zniszczyć tutaj jeden. Dobra, jeden już zniszczyliśmy. Dostaliśmy coś takiego jak kulę cienia. To jest rzecz, którą możemy sobie złożyć w miejscu naszej gwiazdki. Jest to taki właśnie stwor, stworek, stworek, którego możemy sobie przyzwać. On będzie sobie za nami latać i będzie nam przede wszystkim wytwarzać światło. Niewielką jego ilość, aczkolwiek zawsze będzie trochę jaśniej dzięki niemu. Właśnie w miejscu tej gwiazdki możemy sobie przyzywać właśnie takie stworki, które będą nam przede wszystkim przy, przyzywać światło. Dobra. Teraz zostało nam jeszcze zniszczenie drugiego orba, którego sobie postaram, postaram się go zniszczyć. Dobra, tyle powinno wystarczyć. My się już szykujemy. Dobra, leci. Kopię się od prawej strony, uwaga. I właśnie przeleciał, jak sam widzicie. Dobra. Walimy go. Ała. Zadaje mi strasznie mało, tam po jeden, po dwa czasami, nie jest źle. Ała, zamknął mnie. Mam teraz szansę go dosyć mocno obić. Dobrze, że mam, dobrze, że mam tą zbroję, to jak mnie, w razie gdyby mnie zamknął właśnie w ten sposób, to mam jak uciec, ponieważ nie będzie mnie odpychać. Ustawmy sobie tutaj ognisko.
Dobra, machamy go. Właśnie na niego dobrą, jest, dobre są bronie, dobre do walki z dużą ilością przeciwników. Dobra, właśnie przecięliśmy go w pół, przez co się rozdzielił na dwa właśnie krótsze pożeracze światów. Jednak równie niebezpieczny. Dobra, dzieli się na jeszcze więcej. Dobra, walimy go. Idzie naprawdę całkiem nieźle. W ogóle nie zjadłem swojego steka, zjedzmy go. Chociaż radzimy sobie bez żadnych trudności, to raczej wolałem go zjeść, żeby go jeszcze szybciej załatwić, bo widzę, że naprawdę nam szybko idzie. Dobra, lejemy go. <laughs> Prawie nie tracimy zdrowia, tak szybko się regenerujemy. Dobra. Tu jest jakiś pożeracz dusz i został już tylko tak naprawdę ostatni jego segment do zniszczenia. I został już taki, jak widzicie, malutki, króciutki jeden pożeracz światów, który raczej nie stanowi już dla nas zagrożenia, nawet jako zwykły przeciwnik. No, raczej sobie <laughs> z nami nie poradził. Dobra, załatwmy go może czymś innym, może na przykład tym biczem niestandardowo. Chociaż to w sumie jest broń dla przywoływacza, więc <laughs> powinien, więc w sumie ja nie gram za bardzo przywoływaczem. Co ciekawe, ten bicz również nadaje efekt zatrucia, tak jak większość broni właśnie robionych z tych właśnie zarodników dżungli oraz żądeł. Dobra, załatwmy go po prostu, tylko nie przeciągajmy. No i właśnie go pokonaliśmy. Więc tak, co dostajemy po jego zabiciu? Z każdego fragmentu wypadają z niego łuski cienia oraz rudy demonitu. Dostaliśmy ich aż sto siedemdziesiąt dwa. Wróćmy teraz do domu. Dobra. I zobaczymy, co możemy stworzyć. Najpierw zróbmy sobie mm, sztabki. Mamy. I teraz możemy sobie z tego stworzyć, jak widzicie, kilof. Kilof, który jest silniejszy od naszego normalnego kilofa. Możemy stworzyć zbroję, możemy stworzyć, w sumie to nic poza tym, tylko kilof i zbroję. Ja bym się przede wszystkim skupił na kilofie, ponieważ kilof jest mega ważną rzeczą. Będziemy szybciej kopać i będziemy mogli dzięki niemu. On ma, jak widzicie, sześćdziesiąt pięć procent mocy kilofa, a nasz poprzedni miał tylko pięćdziesiąt dziewięć procent, dzięki czemu możemy teraz niszczyć dużo twardsze bloki. Między innymi możemy niszczyć również em, zakażoną skałę, której wcześniej nie mogliśmy uszkodzić. Możemy również zrobić sobie pancerz, aczkolwiek na niego nam nie starczy łusek. Ponadto ten sam pancerz mamy w skrzyni. Ten tutaj, który właśnie nam dropi z pożeraczy światów. Mamy już buty i hełm, wystarczy jeszcze, że zdobędę napierśnik, ale na to jeszcze muszę chwilę poczekać. No więc mamy, jak widzicie, nowy fajny kilof. Fajnie. Odłóżmy sobie na razie te sztabki tutaj. Tak samo te łuski cienia. Dobra.
Pokonam sobie ich jeszcze kilka i może sobie taki pancerz moglibyśmy zrobić. W sumie. Tamten sobie też kiedyś bym w sumie wydropił jako taki zestaw kolekcjonerski, aczkolwiek ten też możemy sobie zrobić, tylko muszę zniszczyć jeszcze kilka orbów, a dokładnie trzy. Z czego tak, jeden już zniszczyłem, więc dwa, jeden, jeden tutaj tylko mam, więc muszę jeszcze dwa znaleźć. A czy mi się to uda? Nie wiem. W sumie wezmę ze sobą, może Star Fury będzie mi troszeczkę te jaskinie tam e, oświetlać, dzięki czemu będę mógł troszeczkę lepiej i szybciej tego szukać. Tak, w sumie sobie troszeczkę szukałem tych orbów, aczkolwiek nie, nie udało mi się znaleźć in, żadnych innych poza tym jednym, który już wcześniej widzieliśmy. Dlatego będzie się trzeba udać w to miejsce, gdzie takich właśnie tuneli mamy dużo więcej. Prawdopodobnie tych orbów też znajdziemy dużo więcej. No to co, ja sobie to jeszcze tego typa, te, tego nie tego typa, tylko ten jeden orb sobie wysadzę i poczekam aż... A nie, nie, a nie, możemy, jak widzicie, właśnie możemy niszczyć kamień ebenowy, tak jak myślałem. Dostaliśmy też coś takiego jak e, opaska Gwiezdnej Mocy, która zwiększa maksymalną liczbę punktów many o dwadzieścia procent, do dwudziestu punktów, co raczej nie jest jako, jakąś, czymś mega wybitnym. Dobra, no to ja idę na tamten biom i widzimy się już za chwilę. Dobra, dostałem się właśnie na biom e, Corruption, tyle tylko, że ten drugi, ten taki pustynny, który kiedyś sobie właśnie odkryliśmy idąc tutaj. Oświetlmy go sobie. Wziąłem ze sobą łuk, krwawy łuk. Przy okazji mam też miksturę łucznictwa, z której aczkolwiek nie, nie skorzystam, bo jak sami dobrze widzieliście, z Eater of Worldem nie mamy żadnych problemów, absolutnie żadnych, nawet najmniejszych. Zniszczyłem już jednego orba, który się tutaj znajdował i dostałem z niego różdżkę. Prędki plugawy cierń. Zaraz wam pokażę, jak on działa. E, może nawet tutaj mógłbym oświetlić, tylko nie mam czym. Naturalnie tym glowstickiem. On wysuwa, on wyrzuca właśnie z siebie takie, że tak powiem, takie mm, ciernie, które przez kilka, przez kilka sekund, stojąc jakby właśnie w miejscu, zadają właśnie obrażenia przeciwnikom, dzięki czemu właśnie możemy w ten sposób zdobyć bardzo dobrą broń na owego bossa, ponieważ jak po prostu on sobie przeleci przez, takim, przez takie właśnie ciernie, to otrzyma kilka obrażeń właśnie od nich poprzez uderzenie w kilka segmentów. Niszczymy to, uciekamy do góry. Oj, oj, chyba nie zdążyłem. Uciekamy do góry, bo bardzo chcę go z tego łuku załatwić. Dobra, lecimy do góry. Gdzie mam tą różdżkę? Mam tutaj. Dobra. Jak widzicie, naprawdę mega szybko dzięki temu obrywa. Tylko jak dobrze wiecie, to zużywa manę tutaj, jak sami widzicie. To jest broń dla maga, którym ja nie jestem. Dobra, zużyliśmy już całą manę, teraz strzelam do niego z łuku, który też w sumie całkiem sporo zadaje.
No naprawdę całkiem fajne obrażenia widzę zadaje, bo właśnie z nim jest problem, bo on ma właśnie kilka tych strzał i jego właśnie moc polega na tym, że ma tych strzał kilkanaście spadających z nieba i jest, dlatego jest dobry właśnie na dużych przeciwników, takich na przykład jakim jest Eater of World. No trochę się widzę ich nam namnożyło. Nie no, naprawdę całkiem fajne obrażenia widzę zadaje ten łuczek. Dobra, to zróbmy teraz coś takiego. No, różdżka jest mega fajna na nich, bo po prostu właśnie kilku naraz potrafi uderzyć w taki jeden właśnie wystawiony przez nas cierń. Dobra, załatwiliśmy go mega szybko. Jeszcze chyba szybciej niż ostatnio. Tu jest kilka łusek pod ziemią, ale się nawet nimi nie przejmuję, bo mamy ich dostatecznie dużo, by stworzyć sobie zbroję. Zanim jednak się stąd, zanim jednak stąd pójdziemy, ja sobie jeszcze rozwalę z jednego. Może. Dobra, rozwaliliśmy, wypadł nam muszkiet zwykły, ale weźmy. Pójdziemy teraz dalej. Tu jest jeszcze jeden orbik. Tu jest ich, widzę, bardzo dużo właśnie. Mega dużo, nie to co tam u nas. Na naszym oryginalnym biomie. Kolejny rozwalony. Też coś mi tutaj wypadło, ale już nawet nie chce mi się tego zbierać. Może zaraz pójdę. Zobaczę, co dropło. Dobra, tu niech się rozwala. Właśnie został zniszczony. Co to w ogóle wypadło, bo tak w sumie nawet nie spojrzałem. A, to jest ta właśnie opaska Gwiezdnej Mocy. Zobaczymy, co tam jeszcze wypadło. Ja się już nawet nim nie przejmuję, bo jest mega słabym bossem. Ja po prostu zauważyłem, że mega wolno prowadzę tą serię i dlatego mam, dlatego jestem zawsze na jakiegokolwiek bossa mega przygotowany, bo przez te odcinki trochę tych rzeczy się na, zawsze nam nazbiera. No na przykład pójdziemy sobie na przykład na taką chmurkę, zobaczymy, co na niej będzie. Znalazłem na przykład Star Fury, który też jest w sumie swoją drogą bardzo dobrym mieczem na niego, bo te gwiazdki atakują właśnie dwa segmenty naraz, mają właśnie przebicie dwóch segmentów właśnie naraz. Dobra, mogę sobie nawet w nim stać i nic mi nie zrobi. Musimy kiedyś sobie zrobić serię z Expert Mode'a, na którym właśnie bossowie i przeciwnicy mają dużo większe obrażenia, to taki na przykład Eater of World mógłby być dla nas faktycznie jakimś problemem, bo jak na razie nie stanowi dla nas żadnego problemu. Nawet, nawet ci późniejsi, silniejsi bossowie raczej też nie będą aż tak, aż tak wymagający, jakby się to mogło wydawać. Dobra, postaram się chociaż tego unikać, żeby udawać, że się staram. Dobra, ta różdżka jest też chyba najlepsza z tego wszystkiego. Tak na dobrą sprawę.
No. W jednej chwili zabraliśmy mu mega dużą ilość zdrowia. Jak sami widzicie. To jest chyba jedna z najlepszych broni w ogóle, jaką możemy na początek dostać na takiego Eater of Worlda, bo praktycznie on się rozwala, uderzając w kilka takich właśnie cierni. Mamy już ponad setkę tych łusek, więc całkiem nieźle. No i leży. Dobra, to już byłoby na tyle w jego kwestii. Wracamy sobie do domu. No i dobra, odłóżmy sobie wszystko do skrzyń. Tą opaskę Gwiezdnej Mocy też, bo gdyż ja, tak jak mówię, nie jestem magiem. Kiedyś może spróbujemy sobie pograć magiem, na razie sobie odkładamy to na bok. Aha. Ten bicz w sumie też mogę odłożyć, gdyż tak jak mówię, też przywoływaczem nie gram. Albo będę grał wojownikiem, albo zasięgowcem. Na razie mi się chyba najlepiej gra bronią właśnie krótkodystansową, przede wszystkim jojem, bo nim się mega fajnie walczy. Aczkolwiek muszę sobie jeszcze znaleźć właśnie tytanową rękawicę, którą mogę kupić u tego e, Szkalingtona, tego właśnie podziemnego kupca. Dobra, zróbmy sobie w końcu tę zbroję. Faktycznie. Tak jak mówię, tą, którą właśnie możemy wydropić z Eater of Soulsów, e, tą tutaj kiedyś też sobie dropnę. Ale na razie taką, wiecie, w coś, w coś właśnie, w, jakby to powiedzieć, w taki sposób, że tak powiem, raczej kolekcjonerski, bo gdyż teraz sobie zrobimy właśnie tą e, klasyczną zbroję, którą trzeba wykonać. O właśnie. I materiałów nam starczyło. Dobrze. Ona, każda jej część, widzę, że ona, że ona jest chyba mocniejsza, wiecie? Aha, a nie, jest tak samo, widzę, mocna. Tak, jest tak samo mocna, ale to jest wytrzymalsza od tej zbroi Gladiatora, więc na pewno sobie ją wymienimy. Więc tak, każda jej część, tak jak na przykład w zbroi Gladiatora nie dostawaliśmy nic od każdej części, tak każda część tej zbroi daje nam plus siedem punktów do, do walki w zwarciu, więc machamy, jak widzicie, teraz dużo szybciej. No. Ponadto za prem-, premia za zestaw daje nam to, że jesteśmy o piętnaście procent szybsi. Jesteśmy, jesteśmy właśnie o piętnaście procent szybsi, więc jesteśmy teraz naprawdę całkiem mega, jesteśmy mega szybcy. To, to samo właśnie tyczy się naszych mountów. Jak widzicie, nasz królik też troszeczkę przyspieszył. No i co, to już byłoby na tyle w kwestii walki z Eater of Worldem. E, bo z, moim zdaniem też jed-, jeden z prostszych. E, może nie tak prosty jak, jak Eye of Cthulhu, aczkolwiek e, też na pewno nie będziecie mieli z nim żadnych problemów, przynajmniej na normalu. Normal jest bardzo moim zdaniem lightowym trybem, z którym każdy powinien sobie móc poradzić. No ale co, mi nie pozostaje nic innego, jak się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was również na mojego Discorda, do którego link jak zwykle macie w opisie filmu, a ja się już powoli z wami żegnam. Mówiąc, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo, elo.